K.
Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie Minecraft. Z tej strony Tomek i Kubuś, który wam powie jak zwykle.
Test!
Cześć! Dzisiaj będziemy, tak jak ostatnio mówiliśmy, walczyli z Witcherem. Ostatnio byliśmy w Netherze, zabraliśmy troszkę piasku dusz, zabraliśmy trzy głowy.
Chodź, jeszcze nie wziąłem um, jeszcze mieca.
Zasadniczo miecza jeszcze nie wziąłeś, zaraz ci miecz dam i tak samo zbroję też dostaniesz i stworzymy tego potwora, zobaczymy, jak się z nim walczy. Czego jeszcze nigdy nie doświadczyliśmy, więc może być różnie. Chodź, Kubuś, dam ci tutaj twoje rzeczy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. <laughs> Kalesony i buciki.
Dzięki.
Zakładaj. Super, widzę, że wiesz, jak się ubrać. Proszę bardzo, Kubuś, Lord Vader układa piżamkę. Ma już buciki, <laughs> ma już sweterek, but... Nie buciki, tylko spodenki. I nawet na hełmie ma jakąś opaskę, jest ninja!
Nie jestem.
Nie jesteś ninja? Masz jeszcze miecz, miecz ci się też może przydać.
Hmm?
Wziąłeś? Dobra, kolejną rzeczą, którą musisz zrobić, to naprawić sobie łuk.
Hmm?
Chodź, idziemy. Prum, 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 prum. Kubuś już się nie mógł doczekać, aż naprawi sobie łuk.
Hmm? Naprawienia.
I w końcu nastała ta wspaniała, magiczna chwila, kiedy podejdziemy do kowadła i naprawimy mu narzędzie zbrodni. Wskakuj.
Tutaj.
To jest nasz warsztacik. O, teraz ten łuk daj sobie na jedno okienko. O, tutaj, super. I drugi łuk daj do drugiego okienka. No nie tutaj, <laughs> niżej. Dobra, daj sobie. O, dobra. I teraz na dół zjedź, na drugi, o tutaj. Super. I zabierz ten trzeci łuk.
Ten
No. No i masz łuk. Fantastycznie. Dobra, możemy wychodzić stąd.
jest prawił mi.
Dobra. Byłbym świnia, jakbym ci nie dał paru strzał, więc chodź tutaj jeszcze do mnie na chwilę.
Nie mam jeszcze cały.
Proszę bardzo.
Ten król.
Dobra, więcej ci nie dam, bo ja muszę też mieć.
Wiem.
Jak mamy go załatwić, to bez strzał chyba może się nie udać.
Hm.
A to pierwszy, jedyny Witcher.
Jeszcze mieczem, potem całą.
Zobacz, zobaczmy, jak jest. Mamy dzień.
Hmm.
Pytanie, czy czekamy na następny dzień, czy już od razu będziemy go budować. I, i ewentualnie walka potrwa w nocy.
Gotowe. Od razu.
Dobra, tutaj.
Hmm?
Czekaj, no niech ja się też ubiorę. Grand Moff Tarkin też musi być ubrany. Fantastycznie.
Ja też jestem ubrany. <laughs>
Zaraz. Pojedziemy, gościa.
Co?
No to tak, mamy miecz do rozwalania, mamy łuk, trochę strzał. Jesteśmy ubrani w zbroję. Mamy oczywiście zapas jedzenia.
Ja też mam jedzenie jabłuszko i marchewkę.
O, jabłuszko ma. To... O, i marchewkę masz, dobra, no to fantastycznie.
I marchewkę.
W takim razie jesteśmy przygotowani. Piasek dusz sobie wyjmiemy. Wyjmiemy sobie trzy czaszki. No i co? Jedziemy.
Hmm?
Będzie strasznie, ale odsuń się stąd, bo to wiesz. Aha, z czego robimy? Robimy z piasku dusz. Ustawiamy sobie taką oto literkę T. I na tej literce T... W ogóle zobaczcie, jaki ten piasek dusz jest straszny. Jest stworzony z twarzy creeperów chyba.
Hmm? Tak.
O. O, nie, nie tutaj. Nie tak to miało wyglądać. Jedna głowa. Druga głowa. Kuba, jak założę trzecią głowę, to się odsuń, dopóki on będzie się błyszczał, błyszczał, potem zrobi wielką dziurę, eksploduje, więc nie stój wtedy przy nim.
Hmm? Hmm?
Dopiero jak się uniesie do góry. A no właśnie, mamy tego pana Witchera naszego. On się ładuje, widzisz? Uschnięty jest. Bum zrobi. Zaraz tam kurnik rozwali. Super, fantastycznie. Tego właśnie chcieliśmy. No i kurde, weźmy i wcelujmy w tego dziada. <laughs> A miało być tak pięknie. Dobra, raz dostał. Robi tu ostrą zadymę, jak widzicie. Kuba, walcz, walcz! No tak, atakowanie go to jest jakaś... jakaś masakra, jak on się rusza. A my mamy pada, a nie myszkę. O kurczę, ale poleciała. Łoimy go, widzicie, pasek, pasek jego życia nam się pokazuje, teraz w nas strzela tak... O kurczę, gdzie ja wpadłem? Aha, wpadłem do kurnika, takiego trochę powiększonego. Kury jeszcze nam żyją, świnie też. Ale jest coraz gorzej. Bach, dostał! Tylko że my mamy tych strzał naprawdę bardzo mało, jak widzę, na jego pasek życia. Mam nadzieję, że nie, roz, nie rozpierdzieli nam wszystkiego w koło, łącznie z zamkiem i zabudowaniami. Tak, on widzicie, strzela takimi głowami. Miał mieć niby trzy.
No, zapis, dobra. Co tu się... <laughs> Jakieś krzaki się... O, kurczę, ale dobra, widzę, że nurkuje trochę w dół. No, chyba się na mnie uwziął. Hello, hello, gdzie ty jesteś? Tutaj. Eee, ble, ble, ble. Gdzie są świnie? Gdzie są krowy? Gdzie jest wszystko? Coś się dzieje, coś się dzieje. Kurde, jaka rozpierducha. Patrzcie, już zabił wszystko. Nie ma świni, nie ma krów. Kuba się schował. <laughs> Zacwaniaczył, a ja uciekam jak taka pierdoła. Dobra, mamy jeszcze siedemnaście strzał, więc może nie będzie źle. Może by się dało jakoś schować przed nim i z ukrycia go łowić. Na, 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 schowamy się do zamku. Co on na to? A, czeka, tak? Pod zamkiem. Ła, ła, ła. Gdzie jesteś, dziadygo? Tutaj. A, <laughs> dostał w kupę raz. Dostał drugi. A się zdziwił, kurde. Bam. Tylko słuchajcie, on się, kurde, widzę, ładuje. Ja sobie postrzelałem, zużyłem, a on sobie się ładuje. No nie, no to ja myślałem, że to będzie łatwiejsza walka. A tu jest, widzę, bieda totalna. Kuba, może byś mi pomógł? Halo, niech zwróci trochę na ciebie uwagę.
Nie mogę, bo ci...
Hmm. No właśnie, mógłbyś wyjść stamtąd i mi pomóc. Dobra, zjedzmy trochę, niech tam się energia odnowi. No słuchajcie, ja myślałem, że to będzie szybka walka w miarę. A tu się okazuje, że to nie jest takie proste.
Mi też takie proste.
No, no tak, no to tobie też, no.
Ja nie mam cały.
Witcher. Uuu. No, poleciał gdzieś, kurde, no. Wow, wow. Kuba, wyskakuj stamtąd, ale już.
Nie mogę, bo celi mnie.
No to ale to, to musisz, kurczę, właśnie wejść, żeby w ciebie strzelił.
Nie, nie mam cały.
Musisz, od, musisz odwrócić jego uwagę.
Nie mam cały.
Ale to musisz odwracać jego uwagę, wtedy ja może postaram się go dorwać. A tak, no to, to nic nie zrobimy. Gdzie on jest? Cwaniak. Ale jaki wściekły, kurde. Dobry gość. Mistrz świata normalnie. Roz, rozwala wszystko jak leci.
Gdzie jest ten mistrz? Gdzie jesteś? Ten...
Mhm.
To ta dasz mi było całe?
No tak.
Bo ja nie mam.
Bam! No kurde, wpadł do środka. No tak. I to by chyba było na tyle, bo...
Hilfe, hilfe, ratunku, ratunku. Ratunku, ratunku. <laughs>
Gdzie jest Witcher?
Najgorsze jest to, że ten cwaniak wie, że my...
Gdzie jest Witcher?
No i co? No nie, to ja, ja myślałem, że to ten boss to będzie jednak troszkę jednak łatwiejszym zadaniem. Chociaż czekajcie, bo teraz się trochę... Z... No, myślałem, że się zblokował trochę, ale nie bardzo.
No to mi cały? Uka, jaka?
Walimy, walimy! Walimy, kurde, dziada! Nośmy se powalili dziada. A Kubasiński, a ty nie stój, tylko mi pomóż! Siedzi tam jak kurde zamknięty czerep i, i siedzi sobie. Dawaj, wychodź do niego, nie bądź dziadem.
Boję się.
Nie bój się jego, tylko chodź mi pomóż. Bo jak ty mi nie pomożesz, to go nie rozwalimy w życiu.
Gdzie jest?
No do zamku dawaj, zasuwaj do zamku.
Gdzie jest Witcher? Nie mogę, bo
No nie mogę, właśnie, że mogę.
ty dasz radę sobie.
Nie dam sobie rady. Jak mi nie pomożesz, to, to będzie tragedia jakaś. No kurde, zapalniczką.
Tylko
Kuba, wyjdź, błagam cię, pomóż mi, a nie stoisz tam. Halo, chłopaku. Gramy razem, czy nie gramy razem?
nie.
Gramy, no to chodź tu do mnie. Zobacz, jak już mało ma energii. Może już się nie będzie podładowywał. Teraz wystarczy go tylko mieczem rozwalić. No chodź.
Boję się.
No nie bój się, czego się boisz? Jak cię zabiję, to cię zabiję. To jeszcze raz będziemy walczyli przecież. Nic się złego nie stanie.
Jest w zamku Witcher?
No.
Jest w zamku Witcher?
No, gdzieś w zamku się schował. Łajdaczysko jedno. Tylko zobacz, że on się, kurczę, chyba jednak ładuje. Więc my potrzebujemy szybko to załatwić.
Tylko gdzie on jest? Zniknął. Hello. A tutaj jest. To gdzie są moje wszystkie rzeczy? Jak on sobie tam fruwa? O ludzie. I znowu ma pół energii. No widzicie ludzie, co mi przyszło? Kubasiński miał mi pomagać, schowała się mi pierdółka. Bo on się boi. I co ja mam zrobić sam?
Gdzie ta zadyga?
No co, gdzie ta za... No widzisz, już ma połowę energii, a miał tak mało. No ja sobie chodzę, zwiedzam. Ja byłem pewny, że mi kurczę jeden miecz wystarczy. A ten mi miecz zginął. I teraz jest bieda. Totalna. Nie wiem, co teraz zrobić.
Czy ty jesteś widzę ten?
Chyba, chyba normalnie zeskoczę. Popełnię samobójstwo, bo po prostu inaczej się nie da. Hmm. Gdzie są moje przedmioty? Najważniejsze to znaleźć. No patrz, Kosiński nawet nam ha Hawirę rozwala. Nie, ludzie. Nie właź mi tutaj czasem. <laughs> Ja już się maksymalnie podładował. Coś mi się wydaje, że nam totalne spustoszenie zrobi. No cóż. Nic to, jak widzicie, Kubuś nie chce mi pomagać, zabudował się. Nie taka była umowa. I chyba nic więcej w tym temacie nie zrobimy. Przerosło nas to troszeczkę. Tak, Kubuś? Nie pomożesz mi. Będziesz siedział tam w tej dziurze jak taka mysz, suro, surykatka.
Bo boję się.
Bo boisz się, aha. No.
Nie lubię, jak go zabijam.
Widzicie. Nie lubię, jak cię zabija. No ja też nie lubię, no ale to co zrobić?
Idziesz do niego?
No, a może ty też pójdziesz, co? Jak cię zabiję, to się odrodzisz przecież jeszcze raz. Nic nie ma. Może nic, tylko siąść i płakać. Jakaś tragedia się nam wydarzyła tutaj.
Nie masz miec.
No co z tego mam jakiś kołkowaty miecz, kurczę. Ja potrzebuję drewna. No ja jeszcze chyba się roztyłem, bo nie mogę przejść przez drzwi. <laughs>
No i był widzę.
To był Witcher. Kuba, jak ja ci zaraz uszy pourywam, jak ty mi stamtąd nie wyjdziesz, to ty będziesz miał Witchera, jak ja będę Witcher.
Hmm, cwaniak jeden. No, a, fajno, no.
Hm. Dziwne.
I tak oto widzicie, wygląda walka z Witcherem. W pojedynkę. Z tylko jednym łukiem. Teraz mogę go drzwiami co najwyżej ponaparzać, ale myślę, że on się z tym jakoś specjalnie nie przejmie. Najgorsze, słuchajcie, jest to, że ja nie wiem, gdzie ja mam swój miecz. Jak ja bym miał swój miecz, to może jakoś bym z nim inaczej porozmawiał. Ale to wszystko gdzieś mi zaginęło. I w tym momencie to jest tragedia. A najlepsze jest to, że on teraz nam nie zniknie, dopóki go nie zatłuczemy. A to z kolei oznacza, że chyba będziemy musieli się wyprowadzić z tej mapy. No dobre, bo ta mapa jest teraz przeklęta zła.
Nie jest.
I Kubuś boi się walczyć z Witcherem. A ja nie mam drewna. Chociaż teraz mam drewno. Mam drewno. Mogę więc zrobić patyki. A jak zrobię patyki, to mogę sobie zrobić
Więc.
taki oto fantastyczny miecz. A jeszcze lepsze jest to, że mamy jednak sztabki.
Gdzie jest Witcher? Gdzie jest Witcher?
Myślę, że się ciebie przestraszył i uciekł. Możesz już wyjść stamtąd. Możesz się spokojnie odkopać i przyjść do mnie.
Już nie ma go. Jest.
Uciekł, no.
No. Gdzieś uciekł. Gdzieś.
No chodź, chodź do mnie, chodź.
Idę zobaczyć, jak walił.
Słuchajcie, ja chyba chciałem zażartować, że on uciekł, ale on naprawdę chyba się rozpłynął w powietrzu i uciekł. I nie ma go. Chyba stwierdził, że jesteśmy tak słabi, że nie warto z nami walczyć i odleciał. Witcher.
Witcher. Jest.
Dam ci dwie minuty. Jak nie wyjdziesz, to znaczy, że przegrałeś. Chociaż zasadniczo widzę, że pasek jego życia jeszcze jest, więc na pewno gdzieś siedzi. <laughs> A może się skrył w zamku? O, proszę bardzo. Tak jak mówiłem. Wow, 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 chodź tu! Chodź tu, dziadu jeden. Walcz jak przystało na prawdziwego Witchera. Chodź tu! Aaaa! Dziadu jeden ty. Chodź tu. <laughs> Tak. Super, Kuba! Widzę, że mam pomocnika w końcu. I o to właśnie nam chodziło.
Panie Janku, pan się nie boi.
Zabił mnie.
To chodź do mnie szybko tutaj. A czemu ja jestem przykucnięty?
Dasz mi rzeczy. No tutaj rzeczy.
Witcher. Dziadu.
Tutaj mam. Dasz mi miecz?
No i tak by chyba można było w nim, z nim w nieskończoność walczyć, bo gdzieś się nam schował. Spróbujemy może wejść na górę, może gdzieś na górze jest. O ile schodów nam nie rozwalił. Nie rozwalił. Dobra, może gdzieś na dachu siedzi. Pana. A tu jesteś. Najgorsze jest to, że on się cały czas ładuje. A ja nie mam jedzenia. Chodź tutaj. Zniszcz się do poddanych. Zniszcz się, by obcować ze swym ludem. Witcher, Witcher, ty cieniasie. Mhm. O, i to by było na tyle.
Jeszcze idę z Withera?
A co, ty nie idziesz?
Bo zabije mnie.
Kuba, ty masz mi pomagać. Widziałeś, jak nam dobrze szło? Jak tam byłeś?
Nie mam miecu.
Trudno. Możesz go atakować z karata. Chodzi o to, żebyś odwracał uwagę, a tak to klapa. Klapen dupen tak zwany. Idziesz czy nie idziesz? Jak nie idziesz, to kończymy nagrywać filmik, no bo w pojedynkę to niestety, ale ja nie dam sobie rady z nim.
Gdzie,
You are so weak.
gdzie jestem?
Zgubiłem się we własnym zamku. Ale nic to.
W jakim zamku?
Idźmy, pójdźmy. O, dzień dobry, panie Witcher. Nawet nie dasz mi pozbierać moich rzeczy. No świnia z ciebie, naprawdę. <laughs> Wiecie, co ja myślę? Ja myślę, że chyba skończymy na tym.
Co?
Kuba siedzi, nie zamierza wychodzić. A my potrzebujemy materiałów, żeby cokolwiek zrobić. Niestety. Kuba, wyjdziesz stamtąd jeszcze, czy już nie?
Już nie.
Już nie wyjdziesz. O, widzicie, no ja nawet nie mam jak podejść po ten swój miecz, po tą swoją zbroję. No cwaniak sobie siedzi tam, o, i strzela we mnie. Może z drugiej strony, chyba że mi schody zepsuł. No nie zepsuł schodów. Witcher, Witcher. A co to jest? A, dziura. Ne, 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 ne.
Masz zbroję?
No mam zbroję i co z tego?
Jest, jest to.
Kubuś, chodź mi pomóż z nim walczyć.
Nie mam, nie mam miecza.
Trudno się mówi. Bez miecza też można walczyć.
Tam jest?
Dobra. No.
Muszę zrobić sobie.
Ojej.
Ja chyba miecz.
Walka z sucharyną. Cwaniaku. Ono tu do mnie. Wow, wow. Jakiś jaguar. No właśnie, co, co z tego, że jak... Nie mogę, no kurde, to, to jest cwaniak, to już tak, z takimi cwaniakami to się nie da po prostu walczyć. No. Już pułapkę.
Tam jesteś.
Dobra, ludziska, kończymy tą nierówną walkę. Kubuś nie chce pomagać, za bardzo się boi.
C.
Ja z kolei sam to też wymiękam. I wiedziałem, że będzie ciężko, ale nie, nie przypuszczałem, że to będzie aż taka nierówna walka. Najgorsze jest to, że nie wiem, co z tym faktem teraz zrobić. Myślę więc, że w kolejnym odcinku spotkamy się na troszkę innej mapie.
Jakiej?
No takiej fajnej, tam gdzie będą komary.
I pajajagi.
Czyli generalnie, <laughs> generalnie będzie tam wioska wieśniaków, z którą pohandlujemy trochę. Zbudujemy sobie nowy dom z daleka od tego dziada Witchera. I będziemy wieść spokojne życie farmera, uprawiać sobie różne rzeczy.
Tak to.
Tutaj już nie ma co uprawiać, bo sami widzieliście, że wszystkie świnki, krówki i wszystko zostało totalnie zmasakrowane. Zresztą jeszcze możemy zobaczyć ostatni raz. A może nie, bo już takie też tu wyrwy są, że nie wiadomo jak tu wyjść w ogóle stąd. <laughs> Po prostu ludziska masakra jakaś. Masakra. Nie ma co tego przedłużać dalej, bo ten filmik i tak już trwa zdecydowanie za długo. Spójrzmy jedynie, jak, jakie spustoszenia robi Witcher. Proszę bardzo. Były krowy, były świnie, zostały puste zagrody. Nawet kurczaki się, widzicie, tutaj nie zachowały. Chociaż jeden żyje. O dziwo nie został zniszczony. Było pięknie, ale żegnamy się z tą mapą i zobaczymy się w następnym filmiku, który mam nadzieję ukaże się jak najszybciej.
Pa.
I może zaczniemy od czegoś prostszego, jak na przykład sadzenie buraków, <laughs> pszenicy i innych rzeczy.
Tam jest. Widzę.
A Witcher, proszę bardzo, ostatnie spojrzenie na pana Witchera. Bryłką go raczej nic nie zrobię. Buzi, buzi, buzi.
Sayonara. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!